Odcinku. Co? Termin ma za kilka tygodni. Udaliśmy się do szpitala, a Jen utknęła w centrum handlowym.
Pośpiesz się, dobra, dasz radę.
W szpitalu Kathleen była prześladowana przez policję komórkową. Wyatt rozpaczliwie szukał przyzwoitej kawy, a Nikki starała się zrelaksować mamę Jen.
Zauważyłam, że jęczy coraz
Jude i ja zarobiliśmy trochę na wyścigach. A pech Jen zmieniał wszystko w...
Jak mogłeś wydać nasze pieniądze na ekspres do kawy? No bo co to w ogóle za prezent dla dziecka?
Rodzice noworodków mało śpią, kawa pobudza, pasuje.
Mama Jen ma skurcze już co 3,5 minuty.
Skąd wytrzasnąłeś gitarę?
Mają tu świetlicę. Komponuję piosenkę dla mamy Jen.
O, fantastyczny pomysł!
Będzie zachwycona.
Dobra, co się rymuje z łożysko?
A może jednak nie będzie?
Kończy się szkoły czas, nic nie krępuje nas. Czas przyjaciół spotkać swych. Zawsze chodzimy razem, gdzie bywamy tylko my. 16 mam lat, wiem dokąd iść. Pracę mam, zaczynam ją właśnie dziś. Życie na własny rachunek. Lat naście, fajnie jest wtedy, gdy dorasta się. To najpiękniejszy w życiu czas. 16, naście, to najpiękniejszy w życiu czas.
Szóstka w pracy. Poród. Część druga.
Och, co jest? Nie ma zasięgu. Co się dzieje? A!
A ten telefon alarmowy też nie działa. Nie ma jak wezwać pomocy.
Co?
Proszę, tylko mnie nie bij.
Za chwilę się zacznie, więc skoro nie ma Jen, musicie zdecydować, kto wejdzie za nią na salę porodową.
A w życiu, dlaczego ja?
Niki, nie martw się. Jen przyjedzie!
Denerwujesz się tak jak my wszyscy. Kurczę, to będzie mój pierwszy poród.
Co?
Nie, spokojnie, mam jakieś pojęcie o tym, co robię. Sporo czytałem, oglądałem filmy.
Oglądał pan filmy?
I to ma nas uspokoić?
No dobra, czas ucieka. Zdecydujcie, kto mi będzie asystował na porodówce.
Jak to asystował?
Ja nie mogę, no bo nie mogę. To jak dzieci wychodzą z kobiet
Rany, przestań gadać! Dobra, niech ci będzie. Wyatt odpada, zostajemy ty i ja.
Czekaj, dotykałam dzisiaj automatu. Wystarczy mi wrażeń.
Dobra, jeśli Jen nie zdąży, poświęcę się.
Jestem przerażona i muszę siusiu. Zaraz wracam.
O, gdzie jesteś, Jen?
Ochroniarz nadal nas ściga?
Tak, ziom, jest! Jest nie do zdarcia!
Zaczekajcie!
Rozdzielmy się!
Dobry plan. Narka, ziom.
O, wysłać mnie na salę porodową. Też mi przyjaciele. Tak, jasne. Ha, wystawili mnie. Wy jesteście temu winne. Pomarszczone dziwolągi. Chociaż ty jesteś w porządku. Tylko ty. Cała reszta? No, ten ma słodkie dołeczki. Ujdzie w tłoku. Ten z irokezem też może być. Papuśny. Jaki słodziak. Och, rudzielec, o rety. Śliczny jesteś. Och, cześć, cześć, spójrz tu. Jestem ciocia Niki. Co jest? Czy ja gapiłam się na dzieciaki? Gapiłam. O nie, znaczy, że lubię dzieci?
Gdzie byłaś?
Nudno, tu pojechałam do centrum zrobić manicure.
Ekstra!
Robbie i Diego byli z tobą?
Wiedziałam, że o czymś zapomnę.
Czy ktoś wie, gdzie oni są? Czy ktoś może ich poszukać?
Wyatt chyba do ciebie mówi. Skąd się wziął ekspres do kawy?
Kupiłem go w prezencie dla dziecka.
Rety, głąb.
Christopher McGrath?
Tak?
Spóźniłeś się, powinienem cię za to wylać.
No, nie byłby pan pierwszy. <laughs> Co to miało znaczyć?
Nieważne, wskakuj w kostium. Po imprezie dla dzieci dam ci $50.
Całe 50 dolców? No to Christopher McGreen urządzi niezły pokaz.
McGreen?
McGrath. Jestem McGrath.
O, sorki, ziom. Nie zauważyłem cię. <laughs> Nie wiem jak ty, ale ja mam dzisiaj wyjątkowo gorący dzień. Ech, to co ci dolega? Nie chcesz o tym gadać, he? Nie ma problemu. Posiedzę tu chwilę i złapię oddech. Uff, tak, zdecydowanie potrzebuję odpoczynku.
No, dobra. Co tu mamy? Fajnie. Komu balonowego zwierzaka? Spoko, robi się.
O,
Kiedy był ostatni skurcz?
3 minuty temu.
Jeju!
To niedobrze?
Nie mam pojęcia.
Lubię salę noworodków. Dzieci tak pięknie pachną. Uwielbiam ten zapach.
To dzieci pachną?
Halo! W windzie utknęli ludzie! O, zaliczyłam szkołę rodzenia, a teraz spóźnię się na poród.
Wiesz, fajnie, że jesteś instruktorką oddychania swojej mamy. Nie spóźnisz się. Działamy jak drużyna. Razem, dobra?
Razem. Zgoda.
Jest tam kto?
Tak, ja tutaj jestem!
Byli tu dwaj chłopcy, ciemnowłosi, niezbyt grzeczni. Już ich znalazłem. Dziękuję za pomoc. Chodźcie tu!
Gotowe! Miodzio! Wszyscy macie węże. Super, nie?
Ja nie lubię węży.
A co to mnie obchodzi? Dobra, to co chcecie?
Ja chcę osiołka!
Już się robi! Ja chcę osiołka! Teraz się uda! No nie, dawaj węża! No co jest?
<laughs> I ten dziadek puszczał bąki przez cały <laughs> wyścig. Jakby miał turbo doładowanie. O, szkoda, że nie widziałeś. Steve. <laughs> A ten drugi musiał jechać z przodu, żeby go smród nie zadusił. <laughs> Steve'uś, nieźle było, ziom. <laughs> Nieźle.
Nie zrozumiałem końcówki! Co powiedziałaś?
Żebyś nas stąd szybko wyciągnął. Dziecko urodzi się lada chwila.
O rany! Ciężarna kobieta uwięziona w windzie. Dzwonię na pogotowie! Nie przyj!
Dobra! Czego nie przeć?
Bo ja wiem.
O, naprawdę ładnie pachnie. Ta też ma ładny zapach. O! Ciocia Niki trzyma dziecię. Ej, co się dzieje, maluszku? Też chciałeś do cioci na rączki? No, kto uspokoił dzidziusia? Ja sama. O, kochacie ciocię Niki, kochacie? O, dobra, dzieci, do łóżeczek. Beksa wraca tutaj, a Rudzielec tutaj. O nie, pokręciłam, to nie tak.
Mamusia i tatuś zaraz zabiorą cię do domu.
O nie, nie, proszę nie, proszę nie.
Tak, spotkasz się z rodzicami.
No, może nie ze swoimi, ale zawsze.
Masz rację, ziom. Powinienem trząść szkołą. Sam sobie robię wbrew, nie? Ty to dopiero potrafisz zmotywować, ziom. Tak zarabiasz na życie?
Jasne, że chcesz się ze mną umówić. Jestem król Jonesy, świnio.
Ciekawe, dlaczego to od ciebie zalatuje chlewem.
Wiesz, świnkoniki, wolę już cuchnąć, niż wyglądać jak świnia.
Skoro wyglądam jak świnia, to czemu chcesz się ze mną umówić?
Ponieważ nie jestem specjalnie wybredny.
Chrum, co za komplement!
Stój! Dobra, przyznaję, że cię lubię. Jesteś świnią, ale podobasz mi się.
A ty jesteś głąbem, ale za to królem, więc też mi się podobasz. Koniec!
Jakie to było piękne! Wzruszyłem się!
Dziękuję, to była najlepsza praca, jakiej nie miałem. Teraz może mnie pan zwolnić.
Zwalniam cię.
Interesy z panem to przyjemność. Niki! Zarobiłem 50 dolców jako klaun. Ja byłem królem, a ty świnią i my...
Podmieniłam dwa noworodki. Dzieciak trafi do cudzych rodziców. Co? Byłam świnią? Nieważne. Trzymałam jednocześnie beksę i rudzielca. Było fajnie i wtedy weszły pielęgniarki i pomyliłam łóżeczka. Siostra zabrała beksę i zaniosła rodzicom zamiast rudzielca. <gasps> Co mam robić?
Nagle polubiłaś dzieci?
Może później się ze mnie ponabijasz? Dziecko pojedzie z niewłaściwymi rodzicami.
Powinnaś raczej powiedzieć, że rodzice pojadą...
Jonesy!
Dobra, już dobra. Kup lalkę w sklepie z prezentami, podstaw pod rudzielca, znajdź rodziców, zamień rudzielca na beksę i odstaw beksę do łóżeczka, zanim ktoś zauważy lalkę.
Powiem to raz i już nigdy nie powtórzę. Kocham ciebie i twój ptasi móżdżek. Mua!
Hej! Powiedziała, że mnie kocha? To, co mówią o facetach w mundurach, to jednak prawda. O tak!
Więc statek tonie, nie? A ta decha nie utrzyma ich obojga. On ją całuje i znika w lodowatej wodzie.
Kobieta utknęła w windzie. Zaczęła rodzić.
Ha! Kobieta utknęła w windzie i zaczęła rodzić. Muszę się tym zająć. Nara, Shelly.
Czy byli tu dwaj chłopcy? <laughs> Przepraszam.
Czwarte piętro, kot czerwony. Pomarańczowy? Kot żółty? Dobra, raz kozie śmierć.
A, dlaczego musiałam polubić dzieci?
Skurcze są coraz częstsze, właściwie nie ma przerw.
Jen już jest?
Jeszcze nie. Trzymaj się, mamciu.
Niki? Jest z wami Niki?
Nie.
Kathleen, znajdź ją! Proszę!
Tak!
Nie, stój! Ja pójdę.
Courtney, zostań! Kathleen, idź!
To leć.
Niki! Niki!
Kathleen! Kathleen! Gdzie jest Jen? Niki mnie kocha. Czy mama Jen już urodziła?
Gdzie się podziewałeś?
Byłem...
Nieważne. Kiedy ostatnio gadałam z Jen, powiedziała, że powinieneś przestać błaznować, a ty co wyprawiasz? Dlaczego się w to przebrałeś?
Poszedłem na dół, żeby się...
Nieważne.
Zadajesz mi pytania, a potem...
Twoja macocha rodzi dziecko i chociaż z natury nie jesteś odpowiedzialny, dopóki nie zjawi się Jen, masz się wszystkim zająć.
Po co tyle?
Jen jeszcze nie ma. Wyatt szuka twoich braci. Ja dotykałam automatu, Nikki zniknęła, Courtney nie chce wejść na salę porodową, więc jeśli jej nie przekonasz i Jen nie przyjedzie, ty tam wejdziesz.
W porządku. Niech będzie. Panuję nad sytuacją.
Co za ludzie! Zabraliście mi komórkę i jeszcze wam mało? O, całkiem nieźle wyglądam. <laughs> Umieszczę to zdjęcie w portfolio.
Tęsknię za nią. Wiesz, byliśmy jak dwie krople wody. A teraz ja jestem kroplą, a ona... rybą. Albo jeszcze czymś innym.
Jesteś członkiem rodziny?
Nie, to mój kumpel.
Słuchaj, nie powinieneś tu przebywać. Dam ci chwilę na pożegnanie, potem będziesz musiał wyjść.
Dobra. Fajnie było, ziom. Kupa śmiechu, pogaduchy od serca. Sporo się od ciebie nauczyłem o życiu. To do następnego. Trzymaj się, ziom.
To było piękne, chłopcze.
Tak. Ej, ziomal, jak będziesz w centrum handlowym, odwiedź mnie na lodowisku. Cześć!
Ty?
Ron, nie zamykaj mnie w więzieniu, proszę.
Przeprowadziłem śledztwo, dzwoniłem do szpitala. Twoja mama naprawdę jest na porodówce. Prawdomówna nastolatka. Coś niesłychanego.
Czy ona...
Jeszcze nie, ale wkrótce. Udawaj, że jesteś w ciąży. Zabierz tę kobietę do szpitala!
O, to znaczy...
Spokojnie, zajmę się panią.
O! Dzięki, Ron. Cześć, Nathan. O!
O! Przepraszam państwa, chwileczkę. Cześć, jestem pielęgniarką. No, to chyba widać, nie? <laughs> I ten, zapomniałam, zmierzyć dziecku twarz. Więc maszynę do pomiaru twarzy mam w tym wózku. O, doskonały rozmiar, macie ślicznego dzidziusia. O, wracamy na salę noworodków.
Była tu nerwowa dziewczyna? Kolczyk w nosie, duże spodnie?
Gdzie jest pani Masterson Garcia? Jestem córką.
Jen!
Kathleen? Już po?
Nie!
Nieładnie, wasza mama się martwi.
Wyatt!
Hej, nie jesteś w ciąży!
W ciąży?
Spójrz, jestem modelką! Dlaczego nie masz butów?
Dart je odgryzł, szkoda gadać.
Twoja mama jedzie na salę porodową.
Tędy!
Więc znika w lodowatej wodzie i bach! Ta staruszka trzyma naszyjnik. Kto pisze takie bzdury?
Nie ma Jen, więc musimy zachować się tak dojrzale jak ona. Z osobna jesteśmy do bani, ale razem może coś zdziałamy. Ty wejdziesz na tę salę porodową, żeby uspokoić mamę. Sam bym to zrobił, ale boję się traumy, która wymagałaby wieloletniej terapii. Nikim nie kocha. Zostanę i poczekam tu na Robiego i Diego.
Ale ja jestem ta ładna.
Nie dzisiaj, Courtney! Dzisiaj jesteś Jen! Dzisiaj oboje jesteśmy Jen! Niezawodną, odpowiedzialną, nudną Jen! Jazda, właź tam!
Dobra, poradzę sobie.
Już jestem!
Już jest!
Idź, idź!
Wszystkim się zajęliśmy.
Tak, i chyba nam się udało.
Courtney, ty też powinnaś wejść.
Ale ja...
Spoko, wszystkim się zajmę. Mama na pewno chce, żebyśmy obie przy niej były.
Serio? Dzięki, Jen.
A gdzie Niki?
Podmienia dzieci. Kocha mnie.
Dobra, źle zrobiłam, ale to był wypadek. Wąchałam dzieci, bo podobno ładnie pachną. I miałam je na rękach, kiedy pani weszła. Spanikowałam. Pomyliłam łóżeczka i dała pani Beksę nie tym rodzicom. Więc musiałam ich zatrzymać i zamienić dzieci, bo byłoby nieszczęście.
I to już wszystko?
Co?
Ciągle zdarzają się nam takie podmiany. Dzieci są podobne, trudno je odróżnić.
Tak, chyba ma pani rację.
A, mama twojej koleżanki już zaczęła rodzić. Dołącz do swoich kolegów, są w poczekalni.
Ale ostatecznie dzieci trafiają do właściwych rodzin, tak? Powodzenia!
To nie zabawka! Dość!
Co robiliście przez cały dzień?
Nic takiego.
Urodziła się! Chodźcie zobaczyć!
Co się tak guzdrzecie? Szybciej, dziecko czeka!
Jest naprawdę piękna, mamo.
Tak, to prawda.
To takie słodkie, że tata Jonesiego postanowił dać jej pani imię.
Nazwali dziecko pani Masterson?
Nie Jude, Emma. Mała ma na imię Emma.
Ej, słyszałam, co powiedziałeś Courtney. Dziękuję, że wszystkim się zająłeś.
Nie ma sprawy, Jen. Dla mojej ulubionej siostry wszystko. Mogę ją podtrzymać?
A to po co?
Tak, na wszelki. Proszę to zdjąć dopiero w domu.
Jude!
Co? O, tak. <laughs> Powiedzcie moje imię.
Jude!
Ekstra.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej Studio Sonika. Reżyseria Miriam Aleksandrowicz. Dialogi polskie Anna Kuryłko. Dźwięki montaż Agnieszka Stankowska. Organizacja produkcji Agnieszka Kudelska. W rolach głównych Kathleen Agata Buzek, Jen Anna Sroka, Niki Katarzyna Godlewska, Jonesy Maciej Zakościelny, Jude Aleksander Czyż, Wyatt Modest Ruciński i inni.